Mężczyzna nastawiony jest na działanie. Nie na darmo chyba mówi się, że musi zbudować dom, spłodzić syna i posadzić drzewo. Facet zafascynowany jest pracą do tego stopnia, że może przy niej zapomnieć o całym świecie. Kiedy Jezus rozpoczyna swoją działalność, wybiera pomocników, wybiera ludzi do współpracy. Dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że wybrał ich, aby mu towarzyszyli, by mógł ich wysłać na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Nauczanie, głoszenie nauki i wypędzanie złych duchów to fantastyczne zajęcie dla faceta. Znaczy tam można się rzeczywiście wykazać swoimi umiejętnościami. Ale towarzyszyć Jezusowi ciężka sprawa. Tymczasem po pojmaniu Jezusa w Ogrodzie Oliwnym, kiedy został zabrany do pałacu arcykapłana, jego służąca, widząc Piotra grzejącego się z ludźmi przy ognisku, nie powiedziała: ty też głosiłeś jego naukę. Nie powiedziała: ty razem z nim wypędzałeś złe duchy. Powiedziała coś zupełnie innego. I ty byłeś z Jezusem Nazarejczykiem. Być przy nim, być z nim i nie spękać do końca, to naprawdę męska sprawa.